Na te wieści czekali fani programu T V P, The Voice of Poland. W najnowszej, jubileuszowej odsłonie muzycznego talent show u boku Pauliny Chylewskiej zobaczymy popularnego aktora. Zobacz, kto będzie wspierał zawodników i wyprowadzał na kultową scenę. Spis treści. Maciej Musiał wraca do The Voice of Poland. Dziś rano w Pytaniu na śniadanie ogłoszono, że w najnowszej, jubileuszowej odsłonie muzycznego talent show u boku Pauliny Chylewskiej, w roli prowadzącego, zobaczymy Macieja Musiała. Będzie to jedenaście edycja, w której aktor weźmie udział. Z przyjemnością ogłaszamy, że Maciej Musiał poprowadzi piętnaście jubileuszową edycję The Voice of Poland. Jesteśmy przekonani, że jest to najlepszy wybór, ponieważ Maciej przez łącznie dziesięć edycji udowodnił, że jest wyjątkowym prowadzącym. Przez lata zyskał ogromne uznanie i sympatię widzów oraz uczestników programu. Jesteśmy dumni, że Maciej ponownie zgodził się objąć tę rolę. Jego zaangażowanie, znajomość formatu oraz wieloletnie doświadczenie gwarantują, że jubileuszowa odsłona The Voice of Poland będzie wyjątkowa i pełna emocji, mówią producenci talent show. Maciej Musiał wraca do The Voice of Poland. Na oficjalnym kanale muzycznego programu w mediach społecznościowych pojawiło się także wideo nagrane przez Macieja Musiała, w którym aktor nie kryje radości z powrotu do talent show. Słuchajcie, wracam do The Voice of Poland jako prowadzący. Jest mi z tego powodu niezmiernie miło, bo zaczynałem ten program prowadzić, kiedy miałem jakieś szesnaście lat. Dziś mam dwadzieścia dziewięć, czyli trzynaście lat temu. Z czystą przyjemnością stanę na scenie The Voice of Poland raz jeszcze i mam nadzieję, że uda nam się zrobić wszystko, żeby ten program był jak najlepszy, wyznał Maciej Musiał. Aktor z programem był związany od drugiej do jedenastej edycji. Najnowszą z jego udziałem będzie można oglądać od siódmego września o godzinie dwudziestej w T V P dwa. W nowej odsłonie talent show w roli trenerów piętnastej edycji zobaczymy debiutującego w obrotowym fotelu Kubę Badacha, Lanberry, Tomsona i Barona oraz Michała Szpaka.